Zaczęliście mi wysyłać te wideo masowo, tak? I czy to, co mówią te dziewczyny, to prawda, czy kłamstwo? Dla tych dziewczyn, które się wypowiadały, a było ich tam zaledwie kilka, jest to na pewno prawda. Ale czy to jest dominanta społeczna? Są pytane bardzo młode dziewczyny wieczorową porą. Czy inny typ człowieka zadał to samo pytanie mamom i tatom, to raczej odpowiedzi byłyby zupełnie inne. I to jest ten problem właśnie z takimi statystykami ulicznymi. Dlatego, że skupiają się tylko na kilku osobach, bo tak jak powiedziałam, ani to nie jest prawda, ani to nie jest nieprawda, bo mówimy o personalnych opiniach. Gdyby nie skupiał się tylko na tych kilku osobach, ale pokazał wszystkie, wszystkie, które nagrał i dosłownie po sekundzie na odpowiedź tak czy nie, no to myślę, że mielibyśmy o wiele inny obraz tego. Oczywiście bardziej realny, bo wiele byłoby i na nie, ale i pewnie sporo byłoby